Czy znasz swoją kamerę? Jeżeli chcesz robić zdjęcia zapierające dech w piersiach, powinieneś poznać dokładnie funkcję swojej kamery. Kamery cyfrowe z automatycznymi ustawieniami umożliwiają wykonanie dobrych zdjęć bez przygotowania. Jeśli poznasz dokładnie swoją kamerę, będziesz mógł robić jeszcze lepsze zdjęcia i osiągać profesjonalne rezultaty swojej pracy filmowej. Najważniejsze są te regulacje, poprzez które kontrolujemy parametry wpływające na wygląd ujęcia. Jeśli Twoja kamera nie daje możliwości ręcznej regulacji parametrów pracy, powinieneś poznać zasady jej automatycznego działania. W niektórych bardziej zaawansowanych kamerach z ustawień automatycznych można przejść na ustawienia ręczne. Część ustawień funkcji może być automatyczna, a część ręczna. Automatyczne ustawienia kamery bardzo ułatwiają pracę, ale nie działają niezawodnie w każdej sytuacji. Dlatego trzeba poznać ręczną regulację takich funkcji jak balans bieli, ostrość ogniskowa obiektywu, czas otwarcia migawki, wielkość otworu przysłony, wzmocnienie, wysterowanie poziomu nagranego dźwięku.